Witajcie rodacy. Annke A C osiemset to kamera monitoringu cztery K w przyzwoitej cenie i z dobrą specyfikacją techniczną. To ciekawa propozycja, ale zobaczmy, co więcej oferuje. Tak wygląda front opakowania i jak widzicie, tego tak naprawdę nie ma. To zwykłe pudełko, które dostaniecie od kuriera. Sprzęt natomiast jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu przez mocną gąbkę. W środku znajdziemy ekstra śruby montażowe, krótki kabelek Ethernet, zestaw złączek i taśm, które dadzą przewodom wodoodporność, skróconą i obszerną instrukcję obsługi, no i ważna rzecz, czyli taka kartka z zaznaczonymi dziurkami, by wiedzieć, gdzie właśnie taką metalową płytkę przyczepić do ściany, bo to do niej mocujemy A C osiemset. Tak wygląda kamera od razu po wyjęciu. Ta wykonana jest bardzo porządnie, co certyfikaty wodoodporności I P sześćdziesiąt siedem i przeciw wandalom I K dziesięć potwierdzają. Tutaj spasowanie elementów jest wzorowe, a metalowa obudowa na pewno trwała i przetrwa długie lata. Generalnie jest tu standardowy design, jak wszystkie inne kamery kopułowe. Jeżeli chodzi o porty, to tu na obudowie mamy wyłącznie dwie śrubki, gdzie możemy, ale nie musimy umieścić swoją kartę microSD do dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Jeżeli natomiast mamy jakiegoś N A S-a, to oczywiście nagrania będą tam zapisywane. Najważniejsze oczywiście jest z przodu. Po zdjęciu pierwszej folii ochronnej trzeba zdjąć jeszcze drugą od środka i tu zerknijcie, że producent dał worek pochłaniający wilgoć przy elektronice i tego oczywiście nie wyciągajcie. Kopuła standardowa jest obracalna i przekręcalna w każdym kierunku, więc sobie dostosujecie ją wedle swoich potrzeb bez problemu. No i soczewka mogąca nagrywać w szesnastomegabitowym bitrate, jasna, bo mamy tu f jeden cztery, no i sensor C M O S jeden, jedna ósma cala, osiem megapikseli. Do tego Annke obsługuje rozdzielczość cztery K i dwadzieścia pięć klatek na sekundę, a nie jak konkurencja z dziesięcioma czy piętnastoma. Takie parametry powinny dać nam naprawdę dobre rezultaty z płynnym obrazem. Kamera ma trzy konektory, oczywiście P O E, ale i dwa audio in i out, bo mamy tutaj nagrywanie dźwięku, jak i mikrofon. Najważniejsze to oczywiście jakość obrazu. Ta jest tutaj rzeczywiście bardzo dobra, gdy ustawimy maksymalny bitrate. Ostrość, szczegółowość jest tu duża, co na przykładach będziecie widzieć. Używając kodeka H dwa sześć pięć musicie mieć świadomość, że jedna minuta będzie ważyć aż sto megabajtów przy maksymalnym bitrate, więc jeden terabajt starczy Wam zaledwie na jeden dzień nagrywania. Możecie jednak trochę zjechać z jakością i włączyć kodek H dwa sześć pięć i wtedy sto megabajtów zachowa pięć minut nagrywania obrazu, a to znacząco zmniejszy wykorzystywanie dysku H D D, ale lekkim kosztem generowanego obrazu.
Domyślnie kamery mają wyłączony H D R, tego jednak koniecznie włączcie, bowiem znacząco to poprawi jakość nagrywania, bo nawet w zaciemnionych miejscach będziecie widzieć, co się dzieje. Szanuję również, że mamy tutaj tryb nocny, ale nie czarno-biały, a kolorowy. A C osiemset posiada inteligentną detekcję ruchu i możemy sobie w prosty sposób ustawić, byśmy dostosowali powiadomienia na telefon czy maila, gdy ktoś przekroczy linię albo w ogóle pojawi się w obszarze kamery. Ewentualnie konkretnie zaznaczymy jakieś miejsce i dopiero gdy ktoś tam się pojawi, to też możemy dostać alert. Oczywiście kamerę możemy nauczyć naszej twarzy i gdy to my się pojawimy, to żadnych komunikatów nie dostaniemy. To samo dotyczy się z naszym autem. Fajny bajer. Ile jednak ten sprzęt kosztuje? sześćset dziewiętnaście złotych i to uczciwa kwota. Dostajemy za to bardzo wytrzymałą kopułę, która przetrwa wandali, jak i każdą pogodę. Jakość wideo jest tutaj naprawdę dobra i przede wszystkim mamy dwadzieścia pięć klatek na sekundę, więc płynność ruchów jest zauważalnie większa. Oczywiście ustawimy sobie smart funkcję, a nagrywanie kolorowe w nocy również może się przydać. Pamiętajcie jedynie, że chcąc mieć możliwie najwyższą jakość nagrywanego obrazu, to jeden terabajt miejsca wystarczy na dwadzieścia cztery godziny materiału. Szukając zatem takiej kamery, zastanówcie się nad tym modelem Annke, a jak macie pytania, walcie komentarze. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!